Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami w czwartej tygodniówce marca, którą nadal nieustannie robię w Leśku. Leśku przeznaczonym do bullet journala. To jest z tej serii, wiecie, 120 gram. Ja mam różowy, śliczny, lubię róż, więc wszystko gra i śpiewa. Otwieramy, słuchajcie, notes na tej tygodniówce, którą właśnie będę tworzyła. I słuchajcie, będę ją tworzyła w formie Dutch Doora pionowego tym razem. Pionowy Dutch Door, jak widzicie, tutaj będę odcinała. Korzystać będę z tosiakowych naklejek Czas na Japonię, które są śliczne, piękne i wspaniałe, oraz z kolekcji Stamperia Sir Vagabond in Japan. O takiej o, a dokładniej dzisiaj z tego arkusza. I z Collectablesów, chociaż nie wiem, czy dzisiaj będę korzystać z Collectablesów, bo nie zawsze z nich korzystam. Zobaczymy w praniu. No i tak to wygląda. Już sobie od razu zostawię ten arkusz, bo on dzisiaj będzie grany. I naklejki sobie odłożymy. Od razu sobie kalendarzyk przyszykuję, bo kalendarzyk mi się przyda. Okidoki. Dobrze. Dobrze, dobrze. Od razu sobie tak. Zaczniemy od tego, że sobie przytnę sobie tego Dutch Doora. Czy ja nagrywam? Nagrywam. Dobrze. Przytnę sobie tego Dutch Doora. I dzisiaj, tak jak mówię, będzie pionowy Dutch Door. No i tak, dzisiaj będzie gejsza grana. Mam nadzieję, że to jest gejsza, więc ją sobie od razu wydrzyjmy, bo ona będzie tutaj na tej lewej stronie grała pierwsze skrzypce. Swoją drogą niedawno oglądałam Wyznania gejszy. Podobno drugi raz je oglądałam, ale ja głowy nie dam, czy już je kiedyś oglądałam. Pewnie tak. A właśnie jak Angie, w sensie Planer Fluvia nie była, to żeśmy sobie seans zrobiły jakiś czas temu. I powiem Wam, że bardzo dobry film. No stary już dosyć, znaczy w sumie to nie wiem z którego roku, ale zakładam, że dosyć stary. I bardzo dobrze się go ogląda. Tutaj chciałam kwiata, tylko pytanie, czy ja chciałam tego kwiata, czy jakiegoś innego kwiata. Są kwiaty też z Collectablesów. Tu jest Collectables, a czyli tutaj... Tu może tego chciałam kwiata. Ale czy on będzie dobrze tu wyglądał? Nie będzie dobrze tu wyglądał. To czemu ja chciałam tego kwiata tutaj? A może jednak z Collectablesów jakiegoś kwiata. A może stąd jakiegoś kwiata chciałam. Czekajcie, muszę się zorientować, jakiego kwiata chciałam tutaj wkiełbasić. No bo tak, tutaj nie ma żadnych kwiatów. A, mogę wkiełbasić w ogóle naklejkę. O, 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 o. I to jest myśl. Bo mam przecież te kwieciste gałązki. O. I jakby tutaj dać taką gałązkę, albo taką gałązkę, no jakąś gałązkę. O, to albo tą największą gałązkę. To będzie spoko. To tak zrobimy. Tam będzie kalendarzyk i doesn't matter. It doesn't matter. O, tutaj chciałam to z falką, to sobie od razu dotnę.
No, więc oglądałam właśnie te wyzwania. Wyznania gejszy. Bardzo dobry film, ale taki no, przygnębiający mimo wszystko, nie? Nie jest to taka pozytywna historia. A swoją drogą ostatnio, znaczy dla mnie ostatnio, dla was, z waszej perspektywy to ja już dawno <laughs> skończyłam czytać, to chyba też na live'ie mówiłam, skończyłam czytać obie części książki Weroniki albo Wiktorii, nigdy nie pamiętam. Schwab, mam nadzieję, że tak ją się wymawia, głowy nie dam. W każdym razie Okrutna pieśń i Mroczny duet, tak to się nazywa, tak, i Mroczny duet. I powiem wam, że całkiem ciekawa historia, tylko w pierwszym tomie, czyli w tej okrutnej pieśni, jest niesamowicie dużo błędów, takich, wiecie, no błędów, no jakby, co tu dużo mówić, błędów błędowatych. <laughs> Takich przygnębiających błędów i tą czerwoną damy, czy fioletową? Czerwoną. No, takich poważnych błędów i ortograficznych, i stylistycznych, i przecinki, i no generalnie dużo tego. Dużo tego, dużo tego. Ale historia jest naprawdę bardzo w porządku. Ja to lubię takie alternatywne rzeczywistości, a to taka właśnie mocno alternatywna rzeczywistość. Jakieś potwory, wiecie, te sprawy. Trochę o miłości, ale raczej w drugim tomie. W pierwszym tomie to tak raczej nie. No i generalnie naprawdę bardzo przyjemnie się to czyta. Niby młodzieżówka, tak mi się przynajmniej wydaje, że to zaliczane do młodzieżówki jest. Ale no ja się nawet nieźle bawiłam i całkiem szybko łyknęłam, mimo tego, że dosyć pokaźnych rozmiarów książki. No a teraz czytam Stephena Kinga. Później się ta książka nazywa. Znaczy teraz z mojej perspektywy, z waszej perspektywy, to już mam nadzieję, że ją skończyłam i czytam następną. I w ogóle mi ona nie brzmi Kingiem. W sensie jakoś nie potrafię do końca, szczerze mówiąc, uwierzyć, że to King napisał. Jestem gdzieś tam w 1/3, powiedzmy. No może potem się jeszcze rozkręci. To wam coś więcej opowiem w którymś filmie. Albo na live'ie na przykład. Na live'ie zwykle opowiadam o książkach. O, tu sobie damy to. Tą miłą panią, może jej łapkę obetniemy, co? Czy nie będziemy jej obcinać łapki? A może nie będziemy jej obcinać łapki, to będzie taka, o, dobra. I tam jeszcze kwiata miałam z Collectablesów sobie wziąć. Poszukajmy kwiata z Collectablesów. Kwiacie z Collectablesów. Gdzie jesteś? O, tutaj jesteście kwiaty. To może sobie tego weźmiemy.
I co ja mówiłam? Bo się już zgubiłam. Oczywiście, oczywiście, że się zgubiłam. No, a o Kingu wam mówiłam. Tak, że właśnie czytam tą książkę później i w ogóle mi ona Kingiem nie pachnie. Ja nie wiem, o co chodzi. Ale to już któraś taka książka, znaczy nie z rzędu oczywiście, bo w międzyczasie były takie typowo kingowe książki. Ale jest to któraś książka Kinga, którą czytam i nie jest w ogóle kingowa. Znaczy, żeby było zabawniej, to to jest dobra informacja, bo ja na przykład takiego klasycznego Kinga jak czytam, to czytam go bardzo powoli i dosyć mocno jest to dla mnie uciążliwe, w sensie jest to męczące po prostu, no bo te jego książki nie są napisane, te klasyczne Kingi nie są napisane tak przyjemnie, przynajmniej ja tak mam, że ja przez nie nie płynę tak jak przez, wiecie, szybkie powieści, które tam, jakieś tam kryminały, thrillery czy coś, gdzie tam się przelatuje po prostu, wiecie, 200 stron dziennie, czy nawet więcej i bez żadnego problemu. Nad Kingiem to ja tak mam, że muszę się dłużej pochylić i te jego książki, zwłaszcza że one zwykle są bardzo długie, no to czytam i czytam i czytam i czytam i końca nie widać. A przez to lecę jakoś strasznie szybko. Znaczy ona też jest bardzo krótka, mam wrażenie. I to pewnie też jest tego kwestia, bo ona tam chyba 200 stron, przynajmniej na czytniku tak mi pokazuje. No niemniej jest to zaskakujące, powiem wam. Może ją tak zrobimy, żeby jej tak ten kwiat wychodził <laughs> z głowy. No nawet nieźle, może być. Dobra. Tutaj będzie to i to, tam będzie kalendarzyk. Tutaj jeszcze jakiegoś kwiata, tego kwiata pewnie sobie chciałam wkiełbasić, tego sobie wydrzemy już, żeby jednak trochę tego wydzieractwa było. No, więc generalnie te takie klasyczne Kingi dla mnie są w czytaniu dosyć męczące. W sensie to nie jest taka prosta lektura, którą wiecie, rachu, ciachu i przeczytane, tylko u mnie to jest zawsze taki naprawdę długotrwały proces. Więc jestem zaskoczona tym później, nie przecież, tylko później, <laughs> że to tak naprawdę bardzo sprawnie idzie. I tak jak mówię, to, że to nie jest dla mnie taki typowy King, to wręcz może być zaleta. Dla mnie przynajmniej jest zaletą, chociaż ja bardzo lubię typowego Kinga. Właśnie to jest ten problem, że czyta mi się go bardzo ciężko, w sensie opornie mi to idzie, długo to trwa, ale z drugiej strony bardzo lubię. Bardzo lubię tego typowego Kinga i właśnie jak przeczytam taką jego książkę, to jest mi miło. W sensie, no, dobra, może nie tyle miło, <laughs> to też nie jest dobre określenie. Może nie tyle miło, co... Jak to określić? Właśnie trudno to określić. To jest ten ból kingowy, że jakąś taką satysfakcję zostawia przeczytanie tych jego książek, przynajmniej u mnie. Może to dlatego, że one są takie trochę wymęczone i wiecie, to nie jest tak, że sobie siadam i z taką czystą przyjemnością po prostu czytam, tylko jednak potrzebuję takiego zmużdżenia nad tymi książkami.
No i może dlatego taka satysfakcja jest po przeczytaniu. No bo te jego książki, ja na przykład mam zawsze problem z książkami Kinga, z końcówkami książek Kinga, bo moim zdaniem zakończenia książek Kinga to jest najgorsza część książek Kinga. W sensie, wiecie, przez całą książkę się jakoś tam leci, jeszcze jak cię mogę, ale jak przychodzi do zakończenia, to one są takie frustrująco słabe najczęściej. Przynajmniej dla mnie. Jakieś takie są niespełniające moich oczekiwań najczęściej. No jakoś tak. No jakoś tak, no. I to nie jest fajne. Wolałabym, żeby jednak były, wiecie, od początku do końca dociągnięte. No wiadomo, że niektóre są dociągnięte, ale niektóre nie są. No i wiadomo, jak człowiek pisze, w sensie Stephen, tak po imieniu jesteśmy, <laughs> tak będę mówić, nie? Jak Stephen King pisze tyle książek i produkuje ich naprawdę bardzo dużo, no to siłą rzeczy nie da się zrobić tak, żeby wszystkie były perfekcyjne. No ale jednak mam tak, że niektóre są naprawdę spoko, a niektóre no nie mogę sobie z nimi poradzić, aczkolwiek chyba żadnej nie porzuciłam, szczerze mówiąc, w trakcie czytania, więc no i tak nieźle. Bo wiecie, jak to jest, czasami się porzuca książki. Właśnie, czy wy porzucacie książki podczas czytania, jak wam nie podejdzie? Bo ja kiedyś miałam tak, że męczyłam do samego końca, teraz uczę się odpuszczania i odpuszczam. Jak mi jakaś książka nie podejdzie, to zostawiam. Też nie chcę się, wiecie, znęcać nad autorami, im tam wystawiać, nie wiem, no, lubimy czytać jakieś oceny 1 na 10 czy coś. No bo wiecie, czasami książka nie podejdzie, a wcale taka zła nie jest, nie? No to nie jest tak, że te książki, które nam nie podchodzą, one wszystkie są masakrycznie złe. Może być tak, że po prostu nie podeszły. A może tak zrobimy? Może tak zrobimy, będzie ładniej. O, a może ją tak... Uuu, zapomniałam, że te papiery są dwustronne. No lepiej. Tak, to zaleta dwustronnych papierów jednak. No, więc ciekawa jestem właśnie, czy wy odpuszczacie książki, czy nie odpuszczacie książek. Czy doczytujecie mimo wszystko, mimo wiecie, że nie możecie, że jest takie nudne, takie złe, że tak wam się nie podoba, a jednak czytacie do końca. Tak samo z serialami miałam swoją drogą przez długi czas.
Że po prostu, wiecie, najgorszy po prostu gniot. Musiałam obejrzeć do końca, bo nie byłabym sobą, nie mogłabym przeżyć. Zwłaszcza, że Netflix przez długi czas nie dawał opcji usuwania tych, wiecie, kontynuuj oglądanie. Jak mnie to drażniło. No teraz już bez problemu da się usuwać, więc jakby spoko. No ale był taki dłuższy moment, że był z tym problem. No i jak mi tam wisiało coś, kontynuuj oglądanie, no to jak przerwać, jak mi tu wisi? Jakoś włożyłam palucha. No i tak, no ale teraz już odpuszczam. Jak mi coś nie podejdzie, to nie ma co się męczyć, jest za dużo fajnych rzeczy do obejrzenia, do przeczytania, żeby się męczyć ze słabymi rzeczami. Ale musiałam do tego naprawdę dojrzeć. Ale dojrzałam i mam nadzieję, że będzie git. No i ta tygodniówka, jakoś powiem wam, że do mnie przemawia bardziej. Nie wiem, o co chodzi. Może po prostu jest bardziej optymistyczna i jakoś tak te kwiaty do mnie przemawiają. A tam kwiatów był brak. No i może przez to, że tam kwiatów był brak. Oj, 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 oj. No to mi to tak nie podeszło. A tutaj kwiatki są. Jakoś tak się zrobiło, wiecie. Kolorowo, słodko i w ogóle. No i jakoś idzie. Jakoś tak dobrze mi się tą tygodniówkę robi. W sensie miło mi się na nią patrzy i w ogóle. No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. A może powinnam po prostu cały miesiąc zrobić tak w kwiatach takich, wiecie, sakurowych. Zamiast tu kombinować z japońskimi klimatami, to po prostu pojechać kwiatami i się tutaj, wiecie, nie czarować. No mogłam, mogłam. Ale ja to sobie zawsze wymyślę. No i tak, słuchajcie, tutaj robimy pionowego Dutch Doora, ale troszeczkę innego niż ten poprzedni, bo będzie inny podział dni. Tutaj będą tylko 2 dni, na następnej stronie będą tylko 2 dni i na ostatniej stronie będą 3 dni. Tak sobie wymyśliłam. Wydaje mi się, że to łącznie daje 7, ale mogę się mylić. 2, 4, 5, 6, 7. Dobra. Nie mylę się. Matematyka nie jest moją najmocniejszą stroną, ewidentnie. Chociaż <laughs> byłam w matfizie, nie? Taki jeden z faktów, których możecie o mnie nie wiedzieć. Tak, byłam w matfizie w liceum. No dzięki temu poznałam szanownego, bo myśmy się w liceum poznali. Chodziliśmy razem do klasy, więc wiecie, to już razem 16 lat jesteśmy. <laughs> Ojej, są przelewki.
To nie są przelewki. No niemniej jakby mam takie poczucie, że szanowny to jest najlepsza rzecz, jaka mi się przytrafiła, biorąc pod uwagę liceum. Nic więcej za bardzo dobrego. Znaczy, miałam dużo znajomych, oczywiście, wiecie, to nie jest tak, że tam jakieś miałam złe... A co tu takie jest? Jakieś takie... To tak wychodzi dziwnie, okej. Nie to, że miałam jakieś tam przykre doświadczenia z liceum, nie, nie, broń Boże. Ale matfiz był zbyt ciężki dla mnie. <laughs> Okazało się, że wiecie, jak człowiek jest w gimnazjum, wydaje mu się, że dużo wie i że jest mądry i wiecie, że czerwone paski, jakieś olimpiady i w ogóle wszystko ten, to potem się okazuje, że się idzie do matfizu i tak naprawdę człowiek nic nie wie. Ja miałam takie właśnie zderzenie z rzeczywistością. Szłam do matfizu i jeszcze tak do końca prawie pierwszej klasy liceum to matematykę jakoś tam w miarę rozumiałam. Fizyki nigdy nie zrozumiałam, ale matematykę jeszcze jakoś tam w miarę rozumiałam, a potem zaczęły się ciągi. I odkąd zaczęły się ciągi, to przestałam rozumieć całkowicie matematykę. I już od momentu ciągów nie rozumiałam nic z matematyki. Chociaż tam chyba logarytmy jeszcze, nie, nie logarytmy, a może logarytmy? No chyba logarytmy później były. To one były też jeszcze spoko, jeszcze jakoś je tam dziwnym trafem ogarnęłam. Wydaje mi się, że to były logarytmy, ale powiem wam, że teraz już głowy nie dam. No, ale tak generalnie to tak poległam. W liceum na matematyce poległam i nasz wychowawca, bo nasz wychowawca świętej pamięci już niestety, był właśnie naszym nauczycielem od matematyki i on chyba widział, że jestem bardzo daleka od matematyki. On widział, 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 bo mnie też jakoś specjalnie mocno nie męczył. No niestety, wiecie, ja nawet nie zdawałam matematyki na maturze. No bo to nie miało sensu. A to był chyba jeden, byliśmy chyba jedynym rocznikiem, który matematyki zdawać właśnie nie musiał. Później jakoś matematyka weszła już obowiązkowo, już wszyscy zdawali matematykę, a mnie na szczęście ta przyjemność ominęła. No ale myślę, że jakieś tam podstawy matematyki mimo wszystko mam, więc to nie jest tak, że jestem jakaś, wiecie, ciemna pałka i nic nie wiem. A jakoś coś tam ogarniam. Mniej lub bardziej. Dobra, chyba tu nie będę nic więcej robiła, tylko to sobie jeszcze przybrudzimy standardowo. No, więc dzisiaj nastąpiła spowiedź pod tytułem Matematyka. O czym będę mówić za 10 minut? Jeszcze nie wiem. <laughs> Najpierw muszę skończyć tą tygodniówkę. Tę tygodniówkę, tę tygodniówkę, moja droga Tosiu.
Matematyka. No, ale tak jak mówię, fizyki na przykład w ogóle nigdy nie ogarniałam. W gimnazjum miałam fatalnie prowadzoną fizykę, więc no, tam niewiele się dało nauczyć. Zresztą moja klasa w gimnazjum to były, wiecie, no taka sen. W sensie trudno się dziwić nauczycielom, że nie byli w stanie nas niczego nauczyć. Może w ten sposób. Chociaż niektórzy nauczyciele dawali radę. Na przykład pani od historii była taką żyłą, że... A jeszcze dni tygodnia nie wkleiłam. Fajnie. Tak se lecę już w tym, ale to już dobra. Najpierw to dorobimy i potem dni tygodnia, która i właśnie pani od historii potrafiła sobie poradzić. Nawet z tak trudną klasą. Zresztą zawsze trafiałam do trudnych klas. W liceum tak samo było. Byliśmy, że tak powiem, utrapieniem naszej szkoły. No ale wiecie, miałam w klasie 4 koleżanki, nie? Matfiz. 4 koleżanki i reszta to koledzy, tam 20 iluś. Więc to nie mogło się udać. <laughs> W sensie, wiecie, no to nie mogło się udać pod tym względem, że no jednak tyle testosteronu w jednej klasie, no to siłą rzeczy to jest mieszanka wybuchowa. Ale było śmiesznie przynajmniej. Miałam same dobre wspomnienia tak naprawdę z liceum. Nie mam żadnych złych wspomnień. No poza, wiecie, nauką. <laughs> Tak, nauka to nie jest najlepsze wspomnienie, zwłaszcza fizyka. O Jezu, jaką ja miałam traumę i mówię to całkowicie z pełną świadomością tego, czym jest, wiecie, trauma. Ja miałam w ogóle, wiecie, rozstrojenia żołądka, jak miałam iść na fizykę, tak panicznie bałam się fizyczki, bo ja autentycznie nie rozumiałam nic z fizyki. Fizyka to była dla mnie czarna magia, ale to też przez to, że ona była taka trudna, trudna kobieta to była. I do tej pory jakbym ją na ulicy spotkała, to pewnie bym miała takie, wiecie, no problem bym miała. Bardzo, bardzo, bardzo źle reagowałam na fizykę. To był jedyny przedmiot, którego tak naprawdę panicznie się bałam, że aż mój organizm na to reagował. No to wiecie, jak już organizm reaguje, to już wiadomo, że coś jest nie tak. I ona do końca prawie nie mogła zrozumieć tego, że ja się nie nadaję. <laughs> Męczyła mnie bardzo często. A to mnie, wiecie, do odpowiedzi. O Jezu, a w ogóle branie do odpowiedzi to w ogóle była masakra dla mnie. Ja dopiero na studiach tak naprawdę się tak, wiecie, otworzyłam. Boże, jak ja w ogóle tutaj spowiedzi wam robię na tych tygodniówkach. No ale dobra, niech stracę. Ja dopiero na studiach się tak naprawdę, tak, wiecie, wychillowałam i otworzyłam i stałam się taka Pewniejsza siebie, o może w ten sposób. Przez całe liceum byłam taka no, bardziej cicha mimo wszystko. Znaczy pewnie tego nie było widać na zewnątrz, ale ja się bardzo mocno stresowałam. Wszystkim się stresowałam. Tak naprawdę bardzo się stresowałam. I ja nigdy po sobie tego nie dawałam poznać, więc zakładam, że wiele osób może uważać, że w ogóle nie miałam jakiegoś, wiecie, problemu ze stresem. Tak często jest, nie? Że potrafimy to ukrywać. I tak naprawdę dopiero jak poszłam na studia, to na studiach zrozumiałam, że im mniej człowiek się przejmuje, tym lepiej to wychodzi. I naprawdę miałam już dużo rzeczy w nosie. Stwierdzałam, że wiecie, jakoś to będzie. I jakoś to było. Zrozumiałam to pod koniec, znaczy na drugim semestrze pierwszego roku. Na pierwszym semestrze miałam jeszcze jedną poprawkę, a potem już do końca studiów nie. No bo to właśnie była kwestia tego w moim przypadku. Wiadomo, że nie wszędzie to się sprawdzi. Na jakichś studiach inżynieryjnych na pewno się to nie sprawdzi, bo tam nie można mieć w nosie. Tam trzeba się, wiecie, narobić, żeby to przyniosło efekty i zawsze podziwiałam ludzi, którzy kończyli studia inżynieryjne, bo to jest po prostu ogrom pracy. No ale ja, wiecie, byłam na studiach humanistycznych, więc nie było takiego problemu. Tam można było odpuścić i im bardziej człowiek odpuszczał, tym lepiej mu to wychodziło. Wiecie, tym lepsze oceny, tym lepsze egzaminy zdane, bo wiecie, ustne już nie były problemem. Ustne na studiach dla mnie przestały być problemem, gdzie branie do odpowiedzi w liceum to była po prostu katorga. Katorga. Ja się tak strasznie stresowałam, że sobie nawet nie wyobrażacie. A potem się okazało, że git. Teraz nie wiem, czy bym dała radę, w sensie nie wiem, jakbym się czuła na studiach, bo troszeczkę się tak, wiecie, wycofałam, taka jestem, no bardziej intro się zrobiłam, zwłaszcza w ostatnim czasie, w ostatnim, wiecie, przez koniec świata, że tak powiem. Mam wrażenie, że się taka zrobiłam bardziej wycofana mimo wszystko. Ale to też nie jest tak, że to widać po mnie jakoś szczególnie. Zakładam, że wiele osób, które mnie poznaje, wiecie, ja bardzo nie lubię poznawać nowych ludzi. Jeszcze pojedyncze jak cię mogę, ale jak mam poznawać nowych ludzi w dużych skupiskach, no to masakra. Masakra wtedy jest. Bardzo tego nie lubię. Dobra, muszę wysuszyć. No, więc jest to dla mnie trudne. Ale tak jak mówię, jak już na przykład poznaję jedną nową osobę, bo tak jest dla mnie najwygodniej, jak poznaję właśnie jakąś jedną osobę czy dwie, no to myślę, że te osoby nawet jakoś tam nie odczuwają szczególnie, że jest to dla mnie problematyczne. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja zawsze byłam dobra w, wiecie, w niedzieleniu się swoimi problemami z innymi ludźmi.
Przy tych tygodniówkach jakoś tak ze mnie wypływa. <laughs> Bardzo to dziwne. Ale okej. Może tego potrzebuję. To przy okazji dla mnie będzie takie, wiecie, terapeutyczne. Se pogadam. A może i wam to coś tam jakoś, wiecie, poznacie mnie lepiej na pewno. No, więc generalnie to, no tak jak mówię, ja jestem bardzo mocno intro. Chociaż na zewnątrz myślę, że właśnie tego aż tak bardzo nie widać. Trzeba mnie lepiej poznać, żeby to zobaczyć. A myślę, że i sporo takich bliższych mi osób nie do końca może sobie z tego zdawać sprawę. Ja najbardziej lubię, wiecie, zamknąć się sama ze sobą i z szanownym, bo szanowny należy do tego kręgu osób, które w każdej ilości mi nie przeszkadzają. W sensie z nim mogę być 24 godziny na dobę i jest git. My jesteśmy tak dobrze, wiecie, zsynchronizowani, że no, w każdej ilości. <laughs> W każdej ilości. Zresztą, no mówię, jesteśmy razem już tyle lat. Tyle lat, że dziwne by było, jakby było inaczej, nie? No. No i ta tygodniówka wygląda dobrze, ta mi się podoba. Chociaż nie wiem, czy ten Inktense nie jest tu problemem, że on jest dosyć mocny. No ale nie da się ukryć, że ta tygodniówka jest na ten moment moją ulubioną tygodniówką. W sensie najprzyjemniej mi się ją robiło, najprzyjemniej mi się na nią patrzy. Więc może po prostu kwestia tego, że kwiaty, wiecie, ta gejsza jest taka sympatyczna. Trudno to o gejszy powiedzieć, jak tak patrzy się na jej twarz, bo ta twarz niewiele mówi. Ale rzeczywiście ta tygodniówka chyba jakoś tak najmilej mi się kojarzy. Jakaś taka jest sympatyczna. Najsympatyczniejsza z tych wszystkich póki co. A została tylko jedna, więc ma <laughs> niewielką konkurencję już. No dobrze, słuchajcie, ja będę kończyć już ten film, bo się nagadałam, wyspowiadałam wam się w ogóle z jakichś dziwnych rzeczy. Mam nadzieję, że nikomu się tam, wiecie, humor nie pogorszył, tylko jakoś tam odbierzecie to w miarę sympatycznie. Jako takie trochę poznawanie mnie. O, może w ten sposób. No, bardzo wam dziękuję, że ze mną byłyście. Wy to oglądacie 26, więc pamiętajcie, że w środę 30 prawdopodobnie będzie live. No mam nadzieję, że będzie live. Ja to nagrywam 2 marca, więc wierzę w to, że będzie live, no ale co się wydarzy, to trudno powiedzieć. Trzymam kciuki, żeby tak było. Jeżeli wszystko się uda, no to 30 o 18:30 widzimy się na live'ie.
A póki co bardzo Wam dziękuję, że ze mną byłyście. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że miło spędziłyście mimo wszystko ze mną czas i że wpadniecie na następny film. No, to co? Dzięki wielkie, zostawcie kciuka w górę, napiszcie jakiś miły komentarz, zawsze to miło. Tak samo jak subskrybujecie, to bardzo miło, to bardzo pomaga. Ten kanał, wiecie, tak stanął w miejscu i tak sobie stoi. Więc fajnie by było, jakby zaczął się troszeczkę rozwijać. Może powinnam w inną formę pójść, krótszą, żeby, wiecie, nowych odbiorców przyciągnąć. Bo taka długa to dla koneserów. No ale co zrobić, co zrobić? No może nie ten content. <laughs> No ale jak będziecie pisać komentarze, zostawiać kciuki w górę i subskrybować, to na pewno bardzo pomoże. No, możecie też udostępniać, nie? No, dobra, nie przedłużam. Dzięki wielkie, że byłyście. Ściskam Was bardzo. Pa, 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 pa.